O człowieniu!
Co?
Jak to lata? <laughs> Nie mogę.
Budujemy samolot. Mamy na to godzinę, chyba, mam nadzieję, że mniej, bo wiesz, jestem
To będzie szybka akcja. Nie, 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 to będzie bardzo szybciutka akcja.
przed podwieczorkiem jestem, że tak powiem. Najmniejszym nakładem pracy, najmniejszym nakładem pieniędzy, żeby wznieść to w powietrze.
Dwa serwa, ESC, silnik, jedna bateria, trochę prętów, trochę plastiku, trochę kleju i mamy nadzieję, że to poleci.
Jak w tym serialu, 24 godziny. Zaczynamy.
No to tak, lecimy szybko z tematem. Mamy oczywiście, no masz pierwszy problem, weź to rozetnij. <laughs> Tylko nie po palcach, nie po palcach.
Właśnie, palce.
Lidlolot i na Lidlolota jest multum pomysłów w internecie. Jest multum planów, jak go przerobić. My będziemy improwizować.
Pierwsze co, ja bym zaczął od tego, że tu trzeba wyskrobać miejsce na to, żeby włożyć elektronikę i baterię.
Tak, to trzeba w ogóle rozciąć. To trzeba rozciąć. Czyń honory. Pierwsze cięcie.
Wiesz co, ja w życiu tego nie robiłem.
O, pa jak elegancko.
To ty mi mówiłeś, że oni zaczęli to robić szersze, bo się... To się przyda. To się przyda.
Silnik będzie zamiast tego. Nie, oni to chyba zrobili odwrotnie. To było najpierw było grubsze, był szerszy, taki bardziej wytrzymały kadłub. No a potem oni to zwężyli, albo odwrotnie. Może mi ktoś poprawić, bo nie mam pewności co do tego.
Panie, bo już półtora minuty minęło.
My tu gadu gadu. To co? Tnij.
Tnij.
Ja mam ciąć.
Ciąć, tak.
Dobra, tak o na oko.
Do samolotu mamy tak. Simon 30A, czyli ESC, warty jakieś 20 zł. Zarobiona wtyczka XT30 i ma beka 5-woltowego. Ile amperów nie mam pojęcia, nie ma najmniejszego znaczenia. Nam i tak wystarczy. Tutaj wychodzi nam 5 ci wyjąłem.
O, nie masz większego noża.
Tutaj wychodzi nam wtyczka taka standardowa jak do nadajników, jak do odbiorników PWM, bo mózgiem całości będzie ten oto ultra tani 40-złotowy odbiornik Express LRS.
Ej, on jest nieprzyzwoicie tani.
Ja wiem, 42 zł, 7 kanałów.
Pokaż mi FlySky'a w tej cenie. I jeszcze miernik napięcia.
Ekstra. Cała elektronika, jakiej potrzebujemy, to dwa serwomechanizmy. O, tutaj. I teraz tak, lotki robimy na X-ie, tak? Czyli jedno serwo po środku i ramionkami rusza lewo, prawo i w ten sposób dwie lotki rusza góra-dół naprzemiennie.
Na Y. Tak.
Drugie serwo będzie do ogona i to będzie ster wysokości. Nie robimy steru kierunku, Bo to nam w ogóle nie będzie potrzebne.
Nie trzeba nam. Nie mamy czasu na to, jest godzina.
Już nie cała.
Człowieku, 3 minuty minęło.
I teraz tak. To podpinamy na pewno pod kanał trzeci, bo na trzecim zawsze jest throttle.
Ja bym, Przemek, bardziej starał się słowa dozować, tak bym powiedział.
No.
Zastanawiać się, co mówisz, bo nie zawsze musi być na trzecim.
Ale standardowo jest na trzecim.
A potem się trafi jakiś Mirek i powie ci, że nie mów tak!
Na trzecim jest domyślnie. Jeżeli używasz AETR, czyli tego, z czym każdy Express LS wychodzi z fabryki, to na trzecim jest throttle. Czeka nas jedno lutowanie, ale tylko dlatego, że jesteśmy nieprzyzwoicie nieprzygotowani. Tutaj mamy z tego ESC wychodzą trzy miejsca na trzy fazy do silnika, trzy złącza. A silnik, który mamy, <laughs> to jest silnik z 3,5 calowego drona FPV i on nie ma takich kabelków po prostu. Co zjebałeś?
Daj mi lutownicę.
Co chcesz zrobić?
No dziurę wypalić.
No nie, śmierdziało będzie.
Pójdę na balkon.
Nie śpiesz się nam aż tak bardzo. Czy to jest najtrudniejsza robota, którą dzisiaj czeka?
Tak. Najwięcej zabawy z tym wszystkim będzie.
Może ci łyżeczkę dam. Bez żartów o aborcji też, tak? My tu musimy zrobić ster wysokości, nie?
Tak.
Czy to ma znaczenie, czy to będzie symetrycznie?
Trochę tak.
Czy to powinno być tak na przykład... O!
No, utnij o tak od.
Ale bo jak to wejdzie tu, to się nie będzie ruszał.
Możemy mu tutaj dokleić taki kawałek pianki. Masz kawałek pianki?
Nie mam, nie. No to wiesz, czego nie wzięliśmy?
To się to obetnie i już. Rozsądku?
Zawiasów.
Nie robimy na zawiasach. Zrobimy na taśmie.
Okej. Czyli metoda na oko gdzieś tu. Ja chciałem powiedzieć, że naprawdę mam dobrą precyzję, jeśli chodzi o mierzenie rzeczy na oko.
Dlaczego? Wiąże się z tym jakaś anegdotka?
<laughs> Żadna. Po prostu jestem naprawdę, naprawdę dobry w mierzeniu rzeczy na oko.
Masz ukryty talent.
Co się zdarzy w najgorszym wypadku, jak zrobię to nierówno?
Będzie skręcał podczas podnoszenia go do góry. Bardzo nierówno wyszło.
To będzie skręcał w lewo. Pamiętaj, że my tym filmem nie chcemy zbudować... O, wow, ale zeszło. <laughs> Najlepiej latającego Lidlolota na świecie, tylko my chcemy pokazać, że naprawdę niewielkim kosztem i zaangażowaniem, nie przykładając większej wagi, to absolutnie
<laughs> Ej, ale on ma jakkolwiek latać. Nie, no dobra, troszeczkę jednak doświadczenia i takiej wiedzy ogólnej trzeba mieć. Jeszcze trzeba ustawić skłon i skłon silnika. I ustawimy to, wiesz jak?
na oko.
Na oko.
A wiesz, co jest najlepsze? <laughs> Że to zadziała.
Tak. Patrz to.
No prawie.
Jak prawie.
Pamiętaj, że tam jeszcze musi wejść ESC.
Dobra, na razie skupiłem się na baterii.
Ale mi to nie idzie. To w ogóle wydaje mi się niepotrzebne. To kawałek tego po prostu wytnę. A teraz patrz, jak będą dostawali zeza widzowie. Nie wiem, gdzie się patrzeć, tak!
Bo nie wiedzą, gdzie się patrzeć. Akcja po lewej, akcja po prawej, tu się coś wyciąga, tu się coś tnie.
I pewnie chuja widać w jednym i w drugim wypadku.
Tak.
Moje doświadczenie mówi mi, że lepiej na twarz.
<laughs> Ale to pucha... Ja!
Dałeś mi tępy nóż!
Wziąłeś sobie tępy nóż. Dobrze będzie.
Kurwa, lutownicą by się zrobiło to faktycznie lepiej.
No, tolia.
Ale by śmierdziało wszędzie.
No, by śmierdziało.
Uuu, ostrym nożem to łatwiej. To, co ja nacinam teraz, chodzi o to, zamiast robić zawias, zostawiliśmy tutaj tą górną powierzchnię, więc wycinam tutaj klin, żeby ta powierzchnia steru wysokości mogła też być podciągnięta do góry.
Ale to i tak będzie jeszcze zabezpieczone taśmą, tak żeby to nam gdzieś w locie nie odpadło.
Ale wystarczy?
Myślę, że tak. No masz. To jest fajne, ale to powinno mieć jakąś blokadę. To na pewno ma blokadę.
Na pewno ma. Jest taka kłódeczka, to może być to?
Gdzie mamy ESC? No jeszcze troszeczkę miejsca potrzebujemy.
Dobra. Lotki.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym ja musiał wydobywać byle co, a ty ciął powierzchnie sterowe. Ja nie wiem, czy my się dobrze podzieliliśmy. Tak ma być, będzie miększy.
Ja wiem, to <laughs> rozumiem, ale teraz tak. Mniej więcej tej wielkości jest <laughs> szeroki kadłub. Powiedz, jak to powinno wyglądać, gdzie najlepiej, żeby były lotki, jakiej powinny być wielkości w stosunku do <laughs> skrzydeł.
Zadajesz bardzo trudne pytania w ogóle.
Jedna po lewej, druga po prawej, wszystko jedno. Najwyżej będzie w jedną stronę gorzej skręcał, a w drugą lepiej.
Rób, nie narzekaj. Ile samolotów w życiu zbudowałeś?
No kilka. Tak, kurde, jaka lotka. To są lotki. Lotka kierunku, czy po prostu lot?
Lotka, po prostu lotka. Masz stery kierunku i wysokości i lotki jako lotki.
A te do zwalniania to są klapy.
Klapy.
A.
Patrz.
I
Czyli jednak nasz content nie jest taki bezsensowny, jednak bawimy i uczymy, chociaż tak ciutkę.
przede wszystkim mnie, chociażby mnie. Ty, autentycznie, to jest pro tip z tego odcinka.
Co?
Ostrymi narzędziami się zarąbiście tnie.
Myślałem, że masz coś odkrywczego.
Serwo tu.
23. Tak. Ja bym to tu dał. To wygląda ok. To wygląda, jakby miało to prawo zadziałać.
A kabelek puścimy górą, nie? Nie, nie, nie mam tego, bo tu sobie w oko wybijesz. Tu masz...
Czemu są oko?
Zostaw, zostaw.
Dobrze, tato? Ej, śmieszne jest to, że ten bestialski sposób działa najlepiej.
Ja nie mam pytań.
Ameryka. Za pierwszym razem.
<laughs> Trochę chyba się nie do końca rozgrzał, ale...
Król złoty, 25 minut za nami.
Dobrze jest, patrz, pierwsze serwo.
A my jeszcze napędu nie mamy.
Napęd zaraz będzie. Patrz to, silnik już będzie montowany.
Mamy jeszcze... Tu?
No.
Na wylot będzie.
Na wylot.
Okej.
Całe 30% z siebie dajemy. Teraz bardzo ważny element zostaje przymocowany do naszego pięknego bolidu latającego.
A, to już silnik.
No jak?
I to też jest na klej na gorąco.
I jeszcze trzeba tak, dobezpieczy się to.
A powiedz mi, jak te wykłony ustaliłeś?
Widać na nagraniu, jak tnę i ustawiam, tak patrzę na oko, a troszkę w dół, troszkę w prawo.
Wiesz co, Karol? Ja ci ufam.
I tu trzeba zrobić taką tak zwaną kamilową fugę. Kamil zawsze tak dookoła silnika musi taką fugę położyć. I to działa.
Tego nawet nie trzeba, Karol, wklejać.
Tak dobrze spasowane? <laughs> Normalnie jak panewki na pierwszy szlif. Dobra, tu się taśmą zabezpieczy, tak o, żeby to nam się gdzieś nie wkręciło.
Tak. Jezu, ty wycinasz rowki pod te kabelki?
Nie, tak tylko tu. Patrz. Przylutować przewody w ogóle do naszego wspaniałego ESC-ka. Jak ktoś nie wie, jak lutować, bardzo serdecznie zapraszam na swój kanał, gdzie jest bardzo fajny tutorial, jak używać lutownicy. Podstawy lutowania, zapraszam serdecznie. To powinny być wtyczki, to jest strasznie.
I wtedy mielibyśmy absolutnie zero lutowania w całym modelu.
Dobra, to ja bym jeszcze zrobił tutaj te ciągienka wszystkie. Gdzie są te plasticzki? Zrobiłbym to i go spróbował pierwsze uruchomienie zrobić.
Tylko może bez śmigła, co?
Wiesz, co to jest za skrót BHP?
Bezpieczeństwo hamuje pracę.
Bingo!
Ty smarujesz, ja wkładam.
Tak.
Pączka? Chcesz pączusia?
A z czym masz?
Z hejtem z grupy. I sugeruję jeszcze rozwiązać temat tego.
Tak, to się zaraz dotnie, wytnie.
Dobra.
Będzie pan zadowolony. Ale partyzantka!
Prawi, że cokolwiek by to, Karol, nie było, zajęło nam to 38 minut. A nam do odpalenia samolotu brakuje dogięcia drucików w tym momencie.
Cięgien. Tak.
A, no i podpięcia tego wszystkiego do odbiornika.
Ale to jest... O! Mamy połączenie?
Halo? Ale prąd jakiś jest, coś. Odepnij? Podepnij?
Tu możesz mieć...
A miało być tak pięknie. A, bo ty nie zapiąłeś na trzeci, tylko na siódmy.
Nieważne. Jakie to ma znaczenie?
No jakie to ma znaczenie? To ma znaczenie, że ja się podpinałem względem tego, co ty miałeś. Mówiłeś nawet przedtem do kamery, że podpinasz na trzeci.
Trzeba podpiąć na trzeci, a nie, że podpinam. Tu, w górę, działa, działa.
Dobra, no to tam reversa. Idealnie. <laughs> Zróbmy test. Daj mu. Poleci. Męskie narzędzia wkraczają do gry.
Ale czy to teraz robisz? Bo to trzeba zmierzyć po prostu, będzie łatwiej.
Nie, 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 nie. Robimy na zetkę. A, takich patentów nie znasz. Robimy tak, że wyginamy. Tu sobie robimy taki, nazwijmy to, bufor, który jesteśmy w stanie później wyginać albo ewentualnie prostować.
Wydłużać i skracać.
Aha.
Super. 13 minut, Karol, do oblotu.
Ej, dobra, to się zaczynam stresować teraz jak faktycznie w MasterChefie.
Majster. Fabryka.
Panie, ja już też kończę.
Patrz, ale patrz. Potrzebujesz dokładniej?
Złoto. Idealnie jest.
Aż model podnosi, ma taką kurwa siłę. Jest okej. No, zawodowo.
Fabryka.
Autentycznie zawodowo. 53 minuty.
Czekaj.
Ale zajebiste lotki zrobiłem. Dan.
4 minuty na to, żeby teraz dopracować sobie tą kanapkę. Masz jeszcze jakieś naklejki? Dan. <laughs> Szybko, szybko! Godzina. Kurwa.
Widziałeś, ile to ma mocy?
Widziałem, że się utrzymuje, tak, ale nie w oczy.
Potem powiedzą, że to jest nieodpowiedzialne. Mamy tu kawałek łąki.
Mhm.
Chodź.
No chodź.
Tak tylko, tylko.
Dobra.
Dawaj. A wy chodźcie z nami. O człowieniu!
Co?
Jak to lata! To jest absurdalne, jak to lata. To co? Rozwalmy coś. Zobaczymy, jak to lata w dzień.
<laughs> No i poszedł. Elegancko. Jaki on jest cichutki.
Jest turbo cichy.
Jak mi się to podoba. Ty lataj, a nie klikasz jakieś te.
Gram w Tetrisa.
Plecki zrobi? No hands, no hands, no hands.
Autopilot. Ej, całkiem fajnie lata. Nawet świecę zrobi. Ale fajny. Ale fajnie śmiga. Patrz to. Ej, ma to mocy. Zrobi plecy. Patrz. Ej, tego to się nie spodziewałem. <laughs> Fabryka. Ej, super jest. Ej, jest naprawdę super. Gotowy?
Urodziłem się gotowy.
No to... No i pętelka.
<laughs> Jedyne drzewo w okolicy.
Ale co? Coś się stało? A, troszeczkę się skrzydełko przekrzywiło. To się weźmie.
I wytrymuję.
Bo... O, patrz.
Bo to trzeba wykałaczkę ten.
No.
Tak wbić, żeby się ten...
Tanie latanie.
O kurde, straty.
I co teraz? Czy on poleci? Oczywiście, że poleci. W ogóle Przemek znalazłem dla niego idealne zastosowanie.
Piknik.
Piknik piknikiem. Bitwa o Racibórz. To jest model, którego nie jest szkoda stracić. To jest model, który poleci i jak będziesz mieć odrobinę szczęścia, nawet i wróci do ciebie, a zbudujesz go w godzinę.
Dałoby się to zrobić lepiej? Oczywiście, że dałoby się to zrobić lepiej.
Dałoby się to zrobić ładniej? Dałoby się zrobić to ładniej. Ale czy dałoby się radę to zrobić szybciej? O!
Po odpowiednich substancjach psychoaktywnych pewnie <laughs> tak. Na trzeźwo zakładamy, że nie.